Witajcie moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją komiksu pod tytułem Snowpiercer przez wieczny śnieg autorstwa Rochette oraz Lob. I komiks ten niesamowicie pozytywnie mnie zaskoczył. Komiks opowiada o tym, jak w świecie, którym wydarzyło się coś, o czym Wam nie zdradzę, jedzie pociąg. W świecie, którym już nie ma życia, jest pokryty lodem, wszędzie jest śnieg, jest zimno, wieje lodowaty wiatr i no niestety, ale warunki do życia są bardzo niesprzyjające. I po świecie tym jeździ pociąg. Pociąg, który ma ponad tysiąc wagonów, dokładnie tysiąc jeden. Historia ta zaczyna się w ten sposób, że z ostatnich wagonów tego pociągu, a te ostatnie wagony są najgorsze, jakie jadą w tym pociągu. I z ostatnich tych, z tych wagonów ucieka pewien mężczyzna i udaje się on, można powiedzieć, w wędrówkę do pociągu, te, do czoła tego pociągu, gdzie znajduje się prezydent całego tego pociągu. I powiem Wam, że nie spodziewałam się, że ta historia mnie aż tak wciągnie, że będzie taka dobra, bo powiem Wam, że widziałam film na Netflixie i film ten kompletnie różni się od historii, która jest zawarta w tym komiksie, na szczęście. Moim zdaniem komiks jest dużo, dużo lepszy. Historia jest zdecydowanie bardziej wciągająca, bardziej zaskakująca. Świetnie mi się to czytało, jestem bardzo pozytywnie, jak już mówiłam, powtórzę się, jestem bardzo pozytywnie tym komiksem zaskoczona. I jest to tom pierwszy, co bardzo mnie cieszy, bo uważam, że historia ta pozostawia zbyt wiele znaków zapytania. Chcielibyśmy się dowiedzieć znacznie więcej szczegółów tej historii, chcielibyśmy ją zdecydowanie lepiej poznać, chcielibyśmy wiedzieć, jak wygląda, lepiej poznać to życie, jakie jest w tych ostatnich wagonach. No ogólnie znacznie więcej chcielibyśmy się dowiedzieć. Mam nadzieję, że otrzymamy wiele odpowiedzi w tomie kolejnym. A ten tom kończy się w ten sposób, że sugeruje nam, że już nie będzie więcej kontynuacji, że jest to zamknięta historia. No ale jak widzimy, jest to tom pierwszy, więc na szczęście poczytamy jeszcze o tej historii. Jeżeli chodzi o rysunki, jest to komiks czarno-biały, ale rysunki są bardzo fajne, bardzo takie szczegółowe, wszystko na nich dobrze widać.
Jedyne, co mnie dość, no tak troszeczkę zawiodło, to mimika twarzy naszych głównych, no naszych bohaterów. Często one nie wyrażają prawie żadnych emocji, albo są tak bardzo znikomo nakreślone. Także y, czytając jakiś dialog, mamy wrażenie, że ta jego twarz pozostaje bez wyrazu, że nie oddaje tych uczuć, jakie wypowiadają słowa, jakie powinna posiadać uczucia. Ale to tylko tak na początku, ja tak odnosiłam takie wrażenie. Na szczęście dalej już twarze wyrażają jakieś uczucia, więc tylko początek był taki troszeczkę niezadowalający, ale później bardzo mi się te rysunki zaczęły podobać. Jak widzicie, kreska jest bardzo taka przyjemna. Fajnie się to oglądało. Mi się te ilustracje bardzo podobają. Komiks jest dużego formatu, także dużo fajnego czytania. Stron ma ponad sto dziesięć, także ja Wam ten komiks na, naprawdę bardzo serdecznie polecam, bo bardzo pozytywnie mnie ta historia zaskoczyła. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak dobry komiks. Myślę, że naprawdę warto się w niego zaopatrzyć, bo nie będzie to zmarnowany czas. I myślę, że tak jak ja, przyjemnie spędzicie przy nim czas. Ja już Was nie będę zanudzać. Dzięki za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!